No cześć, cześć, witajcie. Witajcie w kolejnym odcinku, a w zasadzie to w pierwszym z serii. Może ją tak na przykład nazwę, tak samo jak nazwałem świat, czyli Let's Play Minecraft. Sobie tutaj trochę pograłem przed odcinkiem. Znalazłem takie oto miejsce. Tutaj sobie wyłożę. O, już tu ciemno się zrobiło. Zamykamy drzwi, idziemy spać. To jakoś wyglądało. Zdecydowałem się schodki postawić. No, jakoś to wygląda. Może jeszcze trochę schodków. O, i też lepiej wygląda. Może tutaj takie ściany z cegiełek będą. No, może być takie coś. I tak to baza tymczasowa. Wezmę już po prostu na zapas tego, żeby potem nie brać, nie chodzić do kopalni. Się nie męczyć. I teraz jest wszystko ładnie, mam nadzieję. Nie będzie żadnych niespodzianek, mam nadzieję. Dobra, to teraz motykę tylko trzeba. Najlepiej kamienną. Po prostu zasadzę te pole. Będzie z czego chleb robić. Jak mleka zabraknie. Niż takie gówno postawione. Drzwi zamknę. No, teraz to wygląda porządnie. Wygląda to teraz jak porządna baza tymczasowa. Czy to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że się spodobało. Jak tak, zostawcie łapkę w górę, jeśli nie, łapkę w dół, nie obrażę się. A jeśli wam to nie przeszkadza, to możecie zostawić subskrypcję. Do zobaczenia, trzymajcie się.